Dzień dobry, dobry wieczór, Paweł, interameryka kropka com, internetowy przewodnik po Stanach Zjednoczonych. Dziś taki króciutki odcinek, w którym pokażę Wam, jak można sobie zrobić taką małą, prywatną lodówkę. Mniej więcej dwa dolary dziennie Was to wyniesie. Kupujemy sobie w sklepie, najlepiej w Walmarcie, taki pojemnik na lód, przenośny. Tak to wygląda. Oczywiście tych pojemników jest bardzo dużo, są wszelakiego rodzaju, wszelakiego rodzaju duże, małe, średnie. I w każdym hotelu, w którym się zatrzymacie, jest maszyna do lodów. Wystawiona jest albo na zewnątrz, albo wewnątrz. Po prostu taką maszynę uruchamiamy i napełniamy sobie ten pojemnik lodem. Proszę bardzo. Trzeba kilka razy naciskać. Dość słabo leci. Troszkę cierpliwości do tego trzeba. Ale jest ok. Jest to napełnione. I w tym momencie ten pojemnik w czasie podróży służy nam za przenośną, darmową lodówkę. Oczywiście, jeżeli na trasie braknie Wam lodu, możecie zatrzymać się na każdej stacji benzynowej i tam za dwa lub trzy dolary kupić sobie pojemnik z lodem i zrobić dokładnie to samo, co przed chwilą zrobiłem, czyli napełniamy naszą przenośną lodóweczkę lodem, wkładamy do niej zakupione w sklepie wędliny, owoce, napoje i w czasie jazdy cztero-pięciogodzinnej mamy pod ręką wszystko świeżutkie, pachnące i co najważniejsze chłodne. A tak wygląda przygotowana przeze mnie przenośna lodóweczka. Bananek, jabłka, troszeczkę słodyczy, a dwie wody mineralne. Tutaj mamy winogronko, a pod spodem, a pod spodem lód. String cheese. Fajna sprawa, dzieciaki będą wasze zakochane w tym wynalazku amerykańskim. I tyle. Trzy godziny spokojnie w samochodzie wytrzyma. Temperatura na zewnątrz około dwudziestu sześciu stopni Celsjusza. Będzie trzymało zimno, obiecuję. Dziękuję za uwagę. Tak się właśnie kończy cywilizacja w Arizonie i zaczyna się trasa off-road. Zapraszam jutro na moją przejażdżkę jeepem właśnie tą trasą. Tylko u mnie, interameryka kropka com.